Skąd ta idea, skąd ten pomysł, żeby jednak wyjść z korporacji, robić coś no, na własny rachunek?
No właśnie, to jest tak, że w 2009 roku ja dołączyłem do teamu AXA TFI. To TFI jeszcze wtedy nie miało licencji i tam poznałem Piotra Bójko, mojego obecnego współzarządzającego partnera w biznesie.
Pozdrawiamy Piotra. <laughs>
Dokładnie tak. I zasadniczo pracowaliśmy razem 3,5 roku. Ja potem odszedłem do Pioniera, ale już mieliśmy z tyłu głowy, że chcemy zrobić projekt własny, inwestycyjny, inwestowanie za granicą. To tak było inwestowanie za granicą. Dlaczego? Bo w AXA TFI, nie w AXA TFI, w grupie AXA ci, którzy do nas przyjeżdżali z Londynu, z Paryża czy ze Stanów, naprawdę nie mieli większej wiedzy od nas. Ale uważali, że my powinniśmy się koncentrować jako Polacy na polskim rynku, a my chcieliśmy więcej. Dlatego własny projekt.
Ale da się być ekspertem od rynku zagranicznego, będąc tutaj, lokalnie w Polsce? Bo to jest często taki argument, który jest podnoszony, właśnie mówią tak, no ja rozumiem, że polski zarządzający to jest dobry, jeśli chodzi o polskie spółki, no ale czy on ma szansę być lepszy od wielkich amerykańskich zarządzających?
No właśnie, to jest bardzo ciekawe, bo przecież inwestorzy ze Stanów Zjednoczonych też inwestują po całym świecie, czy specjalizują się w emerging markets, czy specjalizują się w jakichś rynkach.
No tak, ale powiedzą, że tam mają taki malutki jakiś tam proces.
No ale są tacy, którzy się tylko w tym specjalizują. To jest tak, że core ich biznesu jest w innym kraju niż mieszkają.
No tak.
I to jest kwestia podejścia. No bo jeżeli mielibyśmy spotykać się z każdą spółką, którą mamy w portfelu, oczywiście je analizujemy, ale bez spotkań. A my mamy analizę czynnikową, tak można powiedzieć, czyli zasadniczo patrzymy bardzo mocno w cyfry i patrzymy, jak te cyfry się układały na przestrzeni ostatnich kwartałów i czy spełniają nasze parametry. Mamy to bardzo sparametryzowane, można powiedzieć, że to jest factor investing po angielsku, czyli parametryzacja. Parametryzacja pozwala na to, żeby inwestować na dowolnym rynku, a my wybraliśmy rynek amerykański z tej racji, że tam jest nieograniczona płynność. Z punktu widzenia polskiego inwestora płynność jest nieograniczona, no bo obroty są bardzo duże.
No tak.
I nie mówię tylko o 10 spółkach największych, które mają tam ze 40% udziału w S&P, tylko ta cała drobnica, czyli te 490 spółek poza i kolejne 500 i jeszcze mniejsze spółki, gdzie już nie inwestujemy, to są naprawdę obroty dużo większe niż cała warszawska giełda.